Dziś czeka nas wyjątkowa wyprawa. Udamy się w rejs do najbardziej oddalonego miejsca na Jeziorze Solińskim, do Olchowca. Wyruszamy z Ekomariny w Polańczyku, naszego portu macierzystego. Po drodze mijamy m.in. malowniczą Wyspę Zajęczą, niewielką i zalesioną, często odwiedzaną przez żeglarzy na krótkie postoje. Następnie przepływamy obok Wyspy Skalistej, która swoją nazwę zawdzięcza urwistym brzegom i dzikiej roślinności. Dalej trasa prowadzi w spokojniejsze rejony Soliny. Tu woda jest cicha, a wokół króluje natura. To właśnie ta część jeziora nazywana jest Dziką Soliną. Idealne miejsce, by naprawdę odpocząć i poczuć bliskość przyrody. Po kilkugodzinnym rejsie dopływamy do Olchowca, miejscowości położonej na samym końcu Soliny. To tutaj znajduje się Marina Medyków, nasz punkt docelowy i jednocześnie idealne miejsce na postój. W Marinie Medyków można bezpiecznie zacumować jacht, naładować baterie i odpocząć po rejsie. W Olchowcu czekają też klimatyczne restauracje, w których można zjeść obiad z widokiem na jezioro i nacieszyć się spokojem tej części Bieszczadów. Po krótkim odpoczynku i naładowaniu jachtu ruszamy w drogę powrotną do Ekomariny w Polańczyku. Rejs trwa cały dzień, dlatego to doskonała okazja, by oderwać się od codzienności i spędzić czas wśród bieszczadzkich krajobrazów. Rejs, który pozwala poznać Solinę z jej najpiękniejszej, dzikiej strony. Odkrywaj Solinę. Udaj się na rejs z Polańczyka do Olchowca i przekonaj się sam.